We Wrocławiu, w Odrze, w środę i we wtorek będzie najwięcej wody. Pamiętam powódź z 97 roku, Kozanów i centrum miasta zalany, szokujące przeżycie, pochodzę z Wrocławia. Teraz w Głuchołazach jest niestety więcej wody niż w 1997. Krzyk pani burmistrz Bystrzycy Kłodzkiej woła o pomoc. Rządowy sztab kryzysowy ciężko pracuje i 19 ulic jest pod wodą. Powiat kłodzki zagrożony, przerwy w dostawie prądu, woda niezdatna do picia. To fakty. Mamy kryzys klimatyczny. Ostatni raport IPCC mówi, że jak temperatura wzrośnie o 1,5 stopnia, to nastąpi efekt domina i kryzys się pogłębi. Jestem we Wrocławiu, pochodzę z Wrocławia. Fakty na dzisiaj. Jedna śmierć w Polsce, w Czechach 4 śmierci z powodu niestety powodzi. Poziom wody w Odrze we Wrocławiu będzie najwyższy w środę i we wtorek. Nadszedł czas, aby spojrzeć w oczy największemu wyzwaniu naszych czasów, czyli zmianom klimatycznym i ich niszczycielskim skutkom, takim jak powódź. Dla ludzi zagrożonych przez te katastrofy coraz bardziej liczy się tylko jedno: pomoc i solidarność. W obliczu coraz bardziej ekstremalnych warunków, szanowni państwo, warunków pogodowych, musimy działać szybko i skutecznie. Każda minuta ma znaczenie, a każda pomoc może uratować życie. Dlatego apeluję dzisiaj do wszystkich, którzy mogą, żeby nie pozostali obojętni. Każda ręka w potrzebie, każde wsparcie, nawet najmniejsze, szanowni państwo, może okazać się kluczowe w walce z żywiołowymi siłami natury. Ale nie tylko jednostki powinny działać, również państwo. Dlatego wielkie podziękowania dla Straży Pożarnej, wojska i dla Wojsk Obrony Terytorialnej. Państwo bierze odpowiedzialność za naszą ochronę, za ochronę obywateli. Ale polityka musi ustąpić miejsca solidarności, decyzje muszą być podejmowane szybko i skutecznie. I to, co robimy w tym momencie, jest najważniejsze. To, co zrobił wczoraj PiS w Warszawie, to ten protest to wstyd, wstyd Kaczyński, to szopka. Prawda jest taka, nie możemy pozwolić, aby biurokracja stała na drodze pomocy ofiarom klęski. Dlatego dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek liczy się współpraca i działanie. Musimy być gotowi do szybkiej reakcji, do wysiłku na rzecz ochrony zalanych terenów i pomocy dla poszkodowanych mieszkańców. Kochani, zmiany klimatyczne.